Dzień dobry kochani na naszej kolejnej lekcji. Dzisiaj będziemy mówić na temat Chłopców z Placu Broni. Mam nadzieję, że już wszystko przeczytane i mam nadzieję, że ja z tej strony, a wy z tamtej będziecie razem ze mną wspólnie prowadzić zajęcia, dlatego że e, chciałabym, żebyście zweryfikowali również swoje informacje na temat Chłopców z Placu Broni. E, Niektóre elementy szukali w podręczniku, zaznaczali sobie ewentualnie, bo przez kolejnych kilka lekcji właśnie przydadzą nam się cytaty, fragmenty z tej lektury. Ale informacją jakby wstępu e, zaczniemy e, chociażby od życiorysu autora. Zaczynamy. Ferenc Molnár to ten pan z takim jednym szkiełkiem, a to dlatego, że e, słabo widział na jedno oko i właśnie na, często na zdjęciach spotkacie jego twarz e, właśnie z tym szkiełkiem. Znamy go jako autora Chłopców z Placu Broni, ale oczywiście życiorys jest dużo dłuższy. Ja tutaj przedstawiam go w formie skróconej. Urodzony dwunastego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku, Ferenc dorastał w rodzinie, której status materialny pozwalał mu na godziwy byt. Ukończył edukację z wyróżnieniem, a wówczas Ferenc rozpoczął już pracę zawodową. Jego pierwszym etatem był ten w zawodzie dziennikarza. Równolegle jednak studiował prawo. Praca dziennikarska dawała mu nie tyle spełnienie, co uznanie. Początkowo jego treści pisane doceniane były w jego kraju, lecz po niedługim czasie pojawiły się także przedruki jego tekstów. Karierę literacką rozpoczął od nowel. Niedługo później ukazała się książka pod tytułem Chłopcy z Placu Broni, która była przełomową. Sam Molnár był przy tym osobą popularną, nie tylko z uwagi na swoją twórczość, ale i na swoje koneksje towarzyskie. Był on człowiekiem, który odnajdując regularnie czas na rozrywkę, poszerzał grono osób znajomych. W późniejszym okresie popełniał także dramaty, czyli pisał. Został w efekcie w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku uhonorowany członkostwem w Akademii Nauk. Osiadł w Stanach Zjednoczonych. Zmarł w Nowym Jorku w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku.
Tylko sobie tutaj mm, zapisać y, troszeczkę większymi cyframi, kiedy się urodził, w jakich latach się urodził, a kiedy zmarł, czyli tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa. Będzie to dla nas istotne ze względu na czas e, akcji utworu. To przejdźmy w takim razie do Chłopców z Placu Broni. Miejsce i czas akcji. Jeżeli ktoś uważnie czytał, to na pewno zauważył, że pojawiła się mm, informacja na temat takiego, takiego miasta jak Budapeszt. Otóż Budapeszt, stolica Węgier. Jak zwrócicie uwagę na mapkę, Węgry nie są za bardzo aż tak mocno oddalone od naszego kraju. Raptem wystarczy przejechać Słowację, żeby do właśnie tych Węgier się udać. Jeżeli chodzi właśnie o miejsce akcji, to wiemy, że zdarzenia mają miejsce w Budapeszcie przy ulicy Pawła, gdzie usytuowany jest plac przeznaczony do pod zabudowę. Jak wygląda ten plac? Jak widać, bardzo dużo drewna. Plac, na którym e, dopiero będzie się działo, tak? A chłopcy wykorzystali go do typowych zabaw. E, niektóre zdarzenia rozgrywają się również w szkole lub w ogrodzie botanicznym. E, jak wyszukacie fragmenty, to zaznaczcie sobie je właśnie w utworze. Jest też jeden fragment, który rozgrywa się w kamienicy przy ulicy Rakosz, Rakoszańskiej. Kto tam mieszka? Przypomnijcie sobie. Dokładnie tak. Jeżeli ktoś odpowiedział, że to Nemeczek, zgadł w stu procentach. Czyli miejsce akcji Budapeszt, kraj Węgry. A teraz przejdźmy do czasu akcji. Czas akcji. Czy ktoś odnalazł te informacje? Kiedy rozgrywała się akcja e, Chłopców z Placu Broni?
Wydarzenia tej lektury rozgrywają się pod koniec dziewiętnastego wieku, dokładnie wiosną tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. O, teraz będzie widać. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na datę. Data pokrywa nam się z życiem naszego pisarza, czyli prawdopodobnie pisał o swoim, o swoich przygodach, a na pewno się do nich w jakiś sposób odwoływał. Akcja toczy się w marcu i trwa prawdopodobnie tylko kilka dni. Rozpoczyna się od napadu braci pastorów i, i zmuszenia do poddania się kilku czwartoklasistów należących do Związku Chłopców z Placu Broni. Kończy się zaś zwycięską obroną placu, placu, ale niestety też śmiercią Nemeczka. E, warto to sobie zapamiętać. Informacje e, podałam. Proszę zapisać do zeszytu. Dlaczego warto zapoznać się z tą lekturą? Otóż jedni z moich uczniów przygotowali właśnie takie plakaty reklamowe, w których mieli uwzględnić informację, dlaczego ta lektura jest taka istotna, co, w jaki sposób wpływa, wpływała na nich, co interesującego w niej znaleźli. No to ja przeczytam. Chłopcy z Placu Broni, niesamowita książka. Zachęcam wszystkich do przeczytania książki pod tytułem Chłopcy z Placu Broni Ferenc Molnara. Gdy zaczęłam czytać tę książkę, byłam pod ogromnym wrażeniem, ponieważ jest genialna i bardzo wciągająca. Sam jej tytuł jest bardzo interesujący. Opowiada ona o dziesięciu chłopcach, którzy byli odważni, pewni siebie i przede wszystkim waleczni. Kochali plac broni i walkę na, na nim. Naprawdę przeczytajcie i dowiedzcie się, że jest niesamowita. Warto poznać przygody chłopców z Placu Broni. Prawda, że plakat bardzo zachęcający? Z jedną ważną i informacją, dokładnie chłopców tam było czternastu, chociaż tak naprawdę pojawia się jedenaście imion.
Przygoda, odwaga, przyjaźń to charakteryzuje właśnie chłopców z Placu Broni. Zachęcam do przeczytania książki Chłopcy z Placu Broni Ferenca Molnara. Jest ona bardzo ciekawa i pełna przygód. Opowiada o przygodach, odwadze i prawdziwej przyjaźni pewnych chłopców. Mamy kolejny zachęcający plakat. Dla Was też coś przygotowałam do domu. Chciałabym, żebyście zrobili taką, taki folder reklamowy. Zobaczcie, jak mniej więcej wygląda taki folder. W takim folderze powinny znaleźć się informacje dotyczące książki, dotyczące y, najważniejszych bohaterów, no ale przede wszystkim powinno być to wszystko ładnie przyozdobione, ponieważ każdy folder <coughs> powinien zachęcać do przeczytania tej książki. Folder, który się będzie otwierał, w środku może mieć jakieś informacje, na zewnątrz może mieć jakieś informacje. To Wy decydujecie, jak ten folder ostatecznie będzie wyglądał. Mam nadzieję, że pomysłów Wam nie zabraknie i, i wykonacie tę pracę z zapałem i zaangażowaniem. Oczywiście tę pracę później przynieście do szkoły. Zostaną ocenione i przyczepione na naszej gablotce. Jeżeli chodzi o ten temat wstępu, właśnie zakończyliśmy. Te najważniejsze informacje, które powinniście wiedzieć, zanim rozpoczniemy typową pracę z lekturą, tak, uporządkowanie swoich tych najważniejszych informacji. Na kolejnych zajęciach zaczniemy, się, zaczniemy analizę poszczególnych grup, czyli grupy chłopców z Placu Broni oraz Czerwonych Koszul. Przygotujcie sobie fragmenty tego utworu dotyczące właśnie tych dwóch grup, kto w nich był, jakie mieli charakterystyczne oznakowanie, elementy, które właśnie wskazywały na przynależność do jednej z tych grup.